W jakimś zakątku Sieradza bije źródło wiecznej inspiracji. Ten, kto się z niego napije, stanie się człowiekiem niezwykle twórczym. Trzeba jednak znaleźć to miejsce i takie właśnie zadanie mają do wypełnienia osoby grające w grę planszową Źródło. To druga po komputerowej gra promująca Sieradz. Ma przyciągnąć do miasta turystów, ale też pokazać historię jego mieszkańcom.
Próbujemy nowszych sposobów zaciekawienia. Już kubki, smycze i wszelkiego rodzaju tego typu gadżety nie zdają żadnego egzaminu. W tej chwili trzeba naprawdę bardzo mocno się wysilić, żeby zaciekawić mieszkańców, ale nie tylko mieszkańców, gości z Sieradza.
Tym oryginalnym sposobem ma być właśnie Źródło. Autorzy gry z krakowskiej firmy Locativo planowali jej wykonanie w 2-3 miesiące. Prace trwały aż 9. Źródło dostało dobre recenzje od miłośników gier fabularnych. Głównymi bohaterami są trzej sławni sieradzanie: Cyprian Bazylik, Ary Szternfeld i Antoni Cierplikowski.
Tworzyliśmy tą grę razem z Krzysztofem Tkaczykiem jako taka próba zrobienia pewnej takiej fabularnej opowieści o Sieradzu, która równocześnie będzie dla graczy takim wyzwaniem w planowaniu ruchów, w logicznym myśleniu, ale też będzie przekazywała pewne takie treści o historii miasta i będzie nadawała też taki pewien fantastyczny klimat tej całej historii.
Grać może od 3 do 6 osób. Gracze poszukują źródła wiecznej inspiracji na planszy z charakterystycznymi miejscami i zabytkami Sieradza. Są też duchy, lunatycy i strażnicy, którzy utrudniają drogę do źródła. Doświadczeni gracze z Rawy Mazowieckiej uważają, że Źródło to dość łatwa gra, jednocześnie świetny pomysł na promocję miasta.
Przede wszystkim to, że jest nowatorska, że po raz pierwszy można się spotkać z całym szeregiem informacji na temat samego miasta. Nie jest to zwykła gra, którą można zmieniać mechanikę w jakiś dowolny sposób, ale tutaj mamy prawdziwe informacje, prawdziwe postacie.
Goście z Rawy Mazowieckiej zmierzyli się w rozgrywce z sieradzkimi gimnazjalistami. Obie drużyny miały wcześniej okazję potrenować i dość dobrze poznały zalety gry. Młodzi mieszkańcy Sieradza doceniają jej walory edukacyjne.
Tak, ma duże. Dzięki temu możemy się dowiedzieć coś o historii Sieradza, o sławnych postaciach, które mieszkały tutaj.
Gimnazjaliści wolą taką formę nauki od książek. Dodatkowo gra Źródło może być początkiem innych działań promocyjnych. Być może wkrótce będzie można wziąć udział w wieczornym zwiedzaniu zabytków Sieradza znanych właśnie z gry.